Kocham 7evena!
Kocham 7evena!
O, a oni się już walą chyba z kimś. Dobra, jak coś to my od nich, jak coś to my od nich.
O kurwa, czekaj, nie mogę ci...
Leży jeden.
Kurwa, grucha.
Jaki kurwa gruch?
No kurwa, na reporta mi przyjął.
Ach.
O, napisał pewnie, że dzień da. O, Widzicie, kurwa?
super. Leży drugi.
Leży jeden.
Ja dwóch już wyjebałem.
Leży, leży, ale sztanga.
No. Leży trzeci?
Prawej dostaję.
Dawaj mi tego rewa, bo
Dalej mieszkaj słoiku w tej Warszawie jebanej.
Zamknij ryja, grucha, i daj mi rewa lepiej.
Poproszę się mówi.
Mówi się poproszę, kurwa, kondomy jebane.
Zamknij ryja, ciebie
Zamknij pizdę, kurwa, i dalej bądź słoikiem,
Morda, morda,
Poproszę się mówi, poproszę się mówi, pożałujesz.
jak byłeś, kurwa, Pedziu w grzywce.
Morda, morda.
Pedziu, kurwa, w grzyweczce tam.
Poproszę się mówi, pożałujesz.
Zamknij pizdę, fiucie jebany.
Zamknij pizdę, kurwa,
Mogę ich zbombić, mogę ich zbombić.
Leży dwóch.
Nie Po oponach, kurwa, nie do nich, tylko po oponach.
Zbombić ich? Nie.
A, to za późno, bo już dwóch wyjebałem.
Pewnie dwóch. Dobra, jedziemy na lotnię.
No, no dobra, nie wierzysz, to nie.
Lotnia. Kosuj się.
Wami idę.
No to... Ale grucha,
Nie może z nami jeździć.
Ty mi serio wyjebałeś?
jak serio. No tak, mówię.
Ja pierdolę!
Ty jebany betoniarzu. Ej, jak coś to ja se naprawiam furę i przyjechał do mnie, jak on miał ten od Scooby-Doo, kurwa? Przyjechał do mnie z Dafne, kurwa, ten.
Ej, ej, ej.
A nie, to Velma, a nie Dafne, ja pierdolę, dobra.
No to dawaj, kurwa, w chuj to mam, kurwa. Chodź tutaj, chodź tutaj, Karczyk. Za mnie ryja, kurwa, szylu jebany, pedalska, kurwa.
Polowe czy nie? Polowe czy nie? Kurwa!
Geju pierdolony.
To spierdalaj!
Jebać ci matkę, kurwo, gruba 13-letnia.
Można.
Czemu nie można?
Nie można przyjmować, dopiero 19:30.
Nie można. Ej, jedzie coś, pa. Mogę napierdalać?
Tak, napierdalaj, napierdalaj. Leży jeden, o kurwa! On nas poddał, kurwa? Nie wiem, ja po prostu wysiadłem.
Dobra, wyjebane.
Poczekaj, bo właśnie się chyba dudnimy, bo chyba wyszedł na nas, nie? Ta, wysiadł, jest po lewej stronie. Czeka sobie tam. Dobra, wiesz co, ja sobie Spotify odpalę.
Obrona, ludzie.
Dobra, już. A sobie muzyczkę jeszcze zmienię. O, norweski rap to jest to. Dobra, już. Leży.
Aha. Nice, Asgard.
<laughs>
Chcesz tego live'a?
Dobra, to chcesz się nakurwiać? Chcesz się nakurwiać?
No to dawaj.
Poddaj się.
Dobra.
Leży.
No i chuj.
Jak chcesz, to możesz go poddać teraz.
Ej, dobra, to poddaj się. Poddałem.
Leży jeden, kurwa.
Dajcie polo, no, dajcie polo, no. Daj mi rewa, na dupy, daj mi rewa.
Nie mam już Leży drugi.
Daj mi.
Śmieciu jebany, wypierdalać właśnie z tego serwera.
Tylko nic nie widzę już.
Jebaj go.
Cicho, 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 kurwa, ta lutuj, lutuj, lutuj. Szybko, leży trzeci. Dobra, teraz sobie odzyskam fanty z mojego chłopaka.
Byliśmy pobici.
Straty jeszcze.
No kurwa. Leży jeden, kurwa.
Nie wiem no.
Spoko, młodziutki, kiedyś będzie lepiej.
Jo, kiedyś będzie. Siup, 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 siup.
Kurwa, ja pierdolę.
Ale ty się ruszasz, ty mi gadasz.
Leży drugi, kurwa.
1-0. Nie ma bata, nie dam ci.
No, posłuszny pies.
Wsiada.
No wsiadam, wsiadam.
Co za łeb.
Widzimy się na bazie.
Ambik na plecach. Gdzie?
Tylko grucha będziesz musiał mi dać rewę, jak wyląduję na bazie, nie?
Mówisz?
Mhm, bo wyląduję z hukiem.
No kurwa.
Ej, wy jesteście na bazie?
Mówią, że są.
Wyjdźcie przed, wyjdźcie przed, wyjdźcie przed.
Ja tylko
O kurwa, nie wychodźcie, nie wychodźcie.
Wyjdźcie przed bazę. Znaczy nie, no nie wpierdolę się was, tylko chcecie, żebyście sobie popatrzyli po prostu. Bo właśnie znalazłem nowy generalnie sposób zlotni na
Nie, proszę cię. Proszę cię. Kurwo! No i BW mam, zajebiście.
z dzisiaj.
Zostaw moje itemaski.
Specjalnie cię
Weź to
Ja potrzebuję, stary, ja dzisiaj organizację założyłem.
sobie Jestem, no. Ale mam, kurwa.
Ej, patrz, patrz to, patrz to. Weź questa, weź questa.
<laughs> No, odbieram questa. <laughs> Witaj podawanie twoje zadanie, bo mówisz, że musisz mnie zabrać.
Odebrałeś questa, teraz musisz.
Dobra, dobra. <laughs> Tak Ej, dojebane.
<laughs> Aha. I co teraz?
No dobra, no to...
No dobra, dobra.
No to uciekam z buta, ale klamy nie dam.
Nie no synu, weź mnie na bazie.
No szukam Basi, kurwa.
A, no ona jest zjebana, ten blip jest kurwa.
No o, jest, super.
Dzięki.
Spoko.
Dobra, trzymaj się.
Elo.
Dzięki za odebranie questa.
Gówno jebane.
Jestem. Jakie?
9000 expa dostałeś ktoś.
Dzięki. O,